Po odzyskaniu niepodległości Stany Zjednoczone otrzymały część Luizjany od Brytyjczyków, która okazała się słabo rozwinięta. Następnie w 1797 roku nowym prezydentem zostaje John Adams, a zaraz po nim w 1801 roku zostaje Thomas Jefferson. W tym samym czasie obok Stanów Zjednoczonych znajdowało się Imperium Hiszpańskie, które miało problem z Luizjaną, ponieważ powodowała więcej kosztów niż zysków. Dlatego w 1800 roku Hiszpania sprzedała ten obszar Francji. Potem jednak okazało się, że Luizjana Francji też sprawia trudność oraz Napoleon potrzebował pieniędzy, więc w 1803 roku na pomoc przyszły Stany Zjednoczone, które chętnie odkupiły Luizjanę za 15 milionów dolarów. Kupienie Luizjany przez Stany Zjednoczone spowodowało podwojenie ich terytoria o 2 miliony kilometrów oraz kontrolę nad rzeką Mississippi i Nowym Orleanem, który był ważnym miejscem handlu. Następnie Lewis i Clark wyruszyli na eksplorację tych terenów. W tym czasie Wielka Brytania nie mogła się pogodzić z utratą swoich kolonii, a w dodatku w Europie Francja wprowadziła blokadę kontynentalną, która polegała na tym, że Europejczycy nie mogli handlować z Wielką Brytanią i na odwrót. To wydarzenie mocno odbiło się na gospodarce. Wielka Brytania, aby to sobie wynagrodzić, zaczęła nakładać ograniczenia handlowe na Stany Zjednoczone, uważali, że ten kraj powinien być ich kolonią. W międzyczasie nowym prezydentem został James Madison. W końcu w 1812 roku wybuchła wojna amerykańsko-brytyjska. Brytyjczycy posiadali około 5000 żołnierzy, kanadyjską milicję oraz flotę, za to Stany Zjednoczone posiadały 7000 żołnierzy, którzy byli słabo uzbrojeni i mieli niskie morale. Podczas wojny Stany Zjednoczone odniosły sukcesy na morzu oraz w różnych bitwach, np. pod Thames. Wojna zakończyła się podpisaniem trzech porozumień. W pierwszym porozumieniu podpisano traktat gandawski, który polegał na tym, że nic się nie zmieniało. Drugie porozumienie było w roku 1817, zakładało zdemilitaryzowanie granic, a trzecie było w roku 1018, uregulowało granice oraz zaczęto okupywanie spornego terenu, który był Oregon. W międzyczasie kolejnym prezydentem został w 1817 roku James Monroe. W roku 1821 Hiszpania miała problem z Florydą, więc ją sprzedała Stanom za 5 miliardów dolarów oraz Hiszpania uregulowała granice z USA, by zapobiec wojnie. Następnie prezydent James Monroe ogłosił w orędziu doktrynę Monroe'ego w 1823 roku, która zakładała, że europejskie mocarstwa nie powinny ingerować w sprawy polityczne krajów obu Ameryk. Zakaz kolonizacji i neutralność USA w sprawach Europy. Celem doktryny Monroe'ego była ochrona nowo niepodległych państw Ameryki Łacińskiej. W 1825 roku nowym prezydentem został John Quincy Adams, a zaraz po nim został prezydentem Andrew Jackson, który w 1830 roku podpisał ustawę o przesiedleniu Indian.
To doprowadziło do szlaku łez w latach 1838-1839, gdzie zmarło tysiące osób. W tym czasie koło Stanów Zjednoczonych znajdowało się Imperium Hiszpańskie, które było w krytycznej sytuacji, przez co powstało wiele niepodległych państw, w tym Cesarstwo Meksyku w 1821 roku, gdzie pojawił się kolejny problem, ponieważ przed uregulowaniem granic z Hiszpanią na teren Teksasu przybyli amerykańscy osadnicy, a potem, gdy granice zmieniono, Amerykanom nie podobało się w Meksyku i chcieli przyłączenia do Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone miały to gdzieś i nie chciały toczyć wojny z Meksykiem, przez co mieszkańcy Teksasu zaczęli być uciążliwi dla Meksyku, więc w ramach odwetu pomniejszyli jego autonomię, przez co rozpoczął się konflikt wewnątrz Meksyku. W końcu po latach sporów w 1836 roku powstała Republika Teksasu z prezydentem na czele. Następnie Stany Zjednoczone zaanektowały Teksas w 1845 roku, co doprowadziło do wojny amerykańsko-meksykańskiej. Podczas wojny USA zajęło północny Meksyk, następnie amerykańskie wojska z Zatoki Meksykańskiej przejęły stolicę Meksyk. Po wojnie został podpisany traktat w Guadalajara, na mocy którego USA otrzymało Kalifornię i Nowy Meksyk. W międzyczasie Stany i Wielka Brytania doszły do porozumienia w 1846 roku, gdzie tereny Oregonu zostały podzielone. W latach 1837-1849 pojawiło się pięciu różnych prezydentów, którzy nie byli bardzo wyróżnieni. W kolejnych latach uchwalono kompromis, który wprowadził ustawę o niewolnikach, wzmacniając prawa właścicieli niewolników.